Cześć, tu Ania. Z racji tego, że zobaczyłam, że ostatnio w sklepach mnóstwo pojawiło się takich batonów, które wydają się zdrowe, więc stwierdziłam, że spróbujemy sobie zrobić całego omnomnoma o batonach. I pierwszym batonem dzisiaj jest baton Urwis. Urwis jest jabłkowy i uwaga, nie ma sobie dodanego cukru, nie ma glutenu i jest 100% wegański. A składniki to rodzynki, jabłka i orzechy nerkowca. Nie pachnie w ogóle. A wygląda tak, czyli tak jak większość tych organicznych batonów, taka po prostu zmielone jakieś składniki, głównie orzechy. Urwis smakuje tak, jakby po prostu zmielić rodzynki, nerkowce i suszone jabłka razem. Jest to przyzwoita rzecz, bardzo sycąca, no ale bez szału, no. Jeżeli nie macie czasu podobnego batonika samemu sobie zrobić w domu, to możecie go kupić, ale tak jak dla mnie jest mało innowacyjny. Drugim batonem dzisiaj jest baton warszawski. I o batonie warszawskim opowiadało mi bardzo dużo znajomych i wszyscy wskazywali go jako produkt, który powinnam pokazać Omnomnomie. Dlatego bez wahania go kupiłam. I uwaga, baton warszawski ma bardzo, jest na podobnie zrobiony jak właśnie baton jabłkowy Urwis, tylko tu jest nieco więcej składników, bo tu są daktyle, słonecznik, mąka jaglana, siemię lniane, olej kokosowy, ksylitol, sezam, ziarna kakaowca, skórka pomarańczy, woda źródlana i sól himalajska. Także bardzo jestem ciekawa tego połączenia. Oczywiście też jest tak samo wegański i bezglutenowy. Też niczym nie pachnie. Chociaż bardzo chciałam, żeby mi smakował, to baton warszawski od Urwisa jest znacznie mniej słodki, mimo że ma w sobie ksylitol i daktyle. A daktyle są przecież super słodkie. Według mnie głównym jego takim nutą smakową jest sezam i ziemia. Smakuje bardzo ziemiście. Właściwie smakuje tak, jakby ktoś zmielił ziemię z sezamem. Jest to wyjątkowo słabe połączenie. Bardzo chciałam, żeby mi smakował, a zasugerowałabym nawet takie stwierdzenie, że ten baton jest kompletnie nieudany. I zupełnie nie wiem, dlaczego tak wiele osób mi go polecało i mówiło, żebym spróbowała batonu warszawskiego, bo on zupełnie nie przypadł mi do gustu i nie jest to coś, co chciałabym jeszcze raz spróbować.
Mam nadzieję, że trzeci baton rozwieje moje dzisiejsze małe i większe rozczarowania. Mamy tutaj baton, który nazywa się Soja Chocolate Bar i jest to baton, który jest bez glutenu, z wysoką ilością błonnika, jest wegański i ma 17% owoców i nazywa się Yummy. I on ma być czekoladowy, występuje w kilku wersjach smakowych, a ta jest, wybrałam czekoladową, bo wydała mi się najbardziej kusząca. To czas na składniki. Ciemna czekolada, i tu jest masa kakaowa, cukier, tłuszcz roślinny. I tu mamy w nawiasie palmowy, masło shea, lipile, mango w różnych porcjach, kakao w proszku o obniżonej zawartości tłuszczu, emulgator lecytyna, sojowa mąka, margaryna, tłuszcz roślinny palmowy znowu, emulgatory. On musi być pyszny, bo skład jest bardzo niekorzystny jak dla mnie. Nie jestem miłośniczką tłuszczu palmowego w tego typu, w żadnego typu słodyczach. Także zobaczymy, jak będzie mi smakował. I najdziwniejsze jest to, że napisane tu jest, że on jest gluten free, czyli bezglutenowy, a tu jest napisane, że zawiera 20 mg glutenu na kilogram. I tutaj teraz będziecie na mnie patrzeć jak na dziwaka, ale mam znajomych, którzy są uczuleni na gluten, bo co innego nietolerancja glutenu, co innego jak wielu osobom z chorobami autoimmunologicznymi gluten szkodzi, to oni wtedy mogą zjeść taki baton, który ma tam te 20 mg, to jest malusieńko glutenu, ale jak ktoś jest uczulony na gluten, to przeczyta takie coś, że tu jest bezglutenowe, a zje taki batonik i może wylądować w szpitalu. Także uważam, że to jest trochę nieuczciwe. Ale przejdźmy, zobaczmy, jak będzie smakował. Musi być pyszny, ja już to wiem. O, no i on przynajmniej pachnie czekoladą. Wygląda tak jak poprzednie, czyli jak zlepek różnych przypadkowych składników. Wiem, że ma w sobie milion złych składników, tutaj różnych takich niekorzystnych, ale jest naprawdę smaczny. Na tle tamtych dwóch jednak wiem, że grzeszę, ale wiem dlaczego. Dwa poprzednie miały taką formę takiej zlepionej masy po prostu owocowej. To ten ma formę takiego ciasteczka, który ma w sobie trochę tej masy owocowej. Przyznam, że ta forma ciasteczka bardzo mi odpowiada. Je się go fenomenalnie i jest naprawdę bardzo, bardzo smaczny. Żałuję tylko, że ma sobie tłuszcz palmowy. Jest taki skład, jak mają normalnie klasyczne słodycze, więc ja bym go nie zaliczyła do jakichś batonów zdrowotnych. Tamte były ewidentnie takimi batonami, które mogą się zaliczyć do tej półki organicznej, bio czy jakiejkolwiek innej, która jest nieco bliżej zdrowej żywności. To na pewno nie jest blisko zdrowej żywności, ale na pewno jest całkiem smaczne. No i ma więcej mimo wszystko pozytywnych składników niż normalne słodycze, bo ma tam te 17% owoców i faktycznie te owoce czuć, tu jest w środku sporo suszonych jabłek. Czuję też jakieś rodzynki, także jest całkiem fajny. No i jest przepyszny, pięknie pachnie czekoladą, naprawdę. To by było na tyle. Do zobaczenia już wkrótce, buziaki. Pa, pa.